Dobra. Gotowość bojowa? Siema, witam w kolejnym odcinku. Słuchajcie, jesteśmy znowu na strzelnicy. Ze mną znowu jest ekspert Paweł. Dzisiaj pogadamy sobie o szantażach bronią krótką. Eee, powiemy sobie o sytuacjach, w ogóle o tym, czy istnieje jakiekolwiek, istnieje jakakolwiek szansa, że jeżeli ktoś ci przykłada broń w bliskiej odległości, celuje do ciebie, jest szansa, żeby tą broń przechwycić. Jakie są najczęstsze błędy? No i czy w ogóle warto to robić? Pamiętajcie o tym, że jeżeli strzelacie, walka wręcz jest bardzo ważna, że to wszystko trzeba połączyć. My będziemy pracowali sobie na broni, która jest dwadzieścia tysięcy razy sprawdzona, ale na wszelki wypadek oczywiście jeszcze raz ją sprawdzamy. Ok. I za każdym razem, kiedy będziemy to robić, broń jest sprawdzona, jest to wszystko za pozwoleniem instruktora. Także mówimy w tej chwili o sytuacjach przyłożenia broni. Pogadamy sobie o tym, czy w sytuacji, kiedy ty, kiedy ja celuję, złapiesz mnie za lufę i pada strzał, co się tutaj dzieje? Czy jego ręka będzie spalona od po prostu od, od prochu, czy w ogóle można coś takiego zrobić? I to jest, słuchajcie, coś, co wszystkie szkoły krav magowe i kombatowe robią. Pamiętajmy o tym, że jeżeli chodzi o szantaż, nikt nie będzie trzymał ci tej broni i, i, i będzie po prostu trzymał ją jak zużytą prezerwatywę. Każda osoba, która do ciebie celuje, jest trochę elektryczna, to w przypadku, kiedy ty próbujesz tą broń złapać, ok, ja będę też elektryczny. Więc my musimy podkreślić coś takiego jak brak sygnalizacji i to jest jeden z elementów, które prawdopodobnie nigdy wam się nie zdarzą, ale w razie W będziemy to robić. Zrobimy sobie najprostszą absolutnie mm, rzecz, ok? Jest kilka opcji, żeby tą broń złapać, natomiast będziemy mówili dzisiaj o totalnej podstawie. Jeżeli będziecie, jeżeli będziecie komentować to w sposób czy pozytywny, czy negatywny, nie, nieważne, ale dajcie znać, czy chcecie troszeczkę rozwinąć tematykę szantaży. Broń krótka, broń długa. To jest mój konik i, i powiem tyle, że jest szansa tylko wtedy, kiedy broń, bardzo proszę, znajduje się w zasięgu ręki. Czyli jeżeli ja mogę ją w jakikolwiek sposób dotknąć, to istnieje minimalna, ale szansa, żeby cokolwiek zrobić. W tym dystansie możemy tylko błagać o litość, ale pamiętajmy, że w tej sytuacji, jeżeli ktoś będzie celował do ciebie w ten sposób albo w ten, to nie jest profesjonalista. Profesjonalista nigdy do ciebie nie podejdzie do tego dystansu. Więc pierwsza sprawa, mówimy sobie o takiej klasyce, o najprostszej rzeczy, od czego się za, zaczyna w każdej sytuacji. Po pierwsze, dla bezpieczeństwa fajnie by było, żeby palec był jednak na języku spustowym.
Przez wzgląd na to, że przy chwycie będzie to du- duży problem. Teraz tak, ja przez wzgląd na to, że mam nadgarstki dosyć delikatne jak dziewczynka, to w każdym momencie, kiedy będę robił uchwyt, po tej, po tej pierwszej sytuacji, po tym zejściu i kontroli, natychmiast będę łapał za zamek, ok? Będę bardzo mocno łapał i stąd będzie moja kontrola. I teraz tak, e, osoba, która będzie się broniła, jej naturalną tendencją jest natychmiastowe wyszarpnięcie broni w tył. Jeżeli ta ręka jeszcze odepchnie na ryj na przykład, ok, to mamy problem. Dlatego musimy o tym pamiętać i w momencie, kiedy ja robię ruch, ja nie będę stał w miejscu, tylko ja od razu zakładam, że on będzie ciągnął, więc ja muszę być blisko niego. I teraz zobaczcie, moja pozycja musi być zabetonowana, moje ręce są zabetonowane. On jest silny, ma też drugą rękę, którą może bić, więc ja, jeżeli jestem blisko, biję głową, kolanami, skręcam pod kątem prostym moją broń, tak żeby powstał tutaj, zobaczcie, kąt prosty, wyrywam z krokiem w tył, blisko siebie i teraz cały manual. Coś tu się mogło zadziać, więc raz, dwa i dalej mogę prowadzić e, ogień. Zgadza się, panie trenerze?
Jak najbardziej tak.
Więc e, to, co teraz sobie e, zrobimy, to zastanowimy się nad tym, po pierwsze, taki zrobimy eksperyment. Będzie, e, będzie broń celowana w głowę i no w związku z tym, że tu jest duże doświadczenie, będzie hops i teraz ja będę próbował e, złapać za lufę, zrobić tą pierwszą fazę obrony. Ty postarasz się w sposób elektryczny, bach, oddać strzał, ok? Pamiętajcie, że jego mózg też potrzebuje czasu na reakcję, ale pamiętajmy też o jednej rzeczy. Jeżeli ktoś by chciał cię zabić, to by podszedł do ciebie i zrobił tak. Skoro trzyma broń i coś od ciebie chce, to masz szansę. Więc nie gadajcie pierdół, że w momencie, kiedy ktoś podchodzi z bronią, nie masz już szansy dalej. To jest to samo, co w sytuacji e, obrony przed nożem. Jesteś tyłem do ściany, ktoś ma nóż i połowa ekspertów mówi zawsze tak. Jeżeli ktoś jest doświadczony w nożu i tak nie masz szans. Tylko jest jedna opcja. Jeżeli ja jestem tyłem do ściany, tu jest moje dziecko, tu jest moja żona, a ktoś ma nóż, to mam zawsze dwie opcje. Albo zrobić coś, albo czegoś nie zrobić, więc od ciebie zależy, czy dajesz się pociąć, czy walczysz o życie i być może yy, wyjdziesz ze szpitala po miesiącu. Podobnie jest z bronią. Być może w trakcie, yy, w trakcie szantażu padnie gdzieś strzał, który zamiast w mózg przejdzie ci gdzieś przez policzek, yy, ucho, może strzelić ci gdzieś w oko, ale generalnie może zwiększysz sobie szansę na przeżycie, więc albo coś robisz, albo czegoś nie robisz. Więc pierwsze co, zaczniemy sobie od tej pierwszej fazy ruchu i teraz co sobie zrobimy. Jeszcze raz proszę o sprawdzenie broni.
Ok. I teraz tak, robimy przeładowanie. I teraz tak, jesteśmy w pozycji, to, mogą, to może być jedna ręka, to mogą być dwie ręce. Pamiętajcie, że w momencie, kiedy ja, i tutaj palec bym poprosił jeszcze tutaj, w momencie, kiedy ja robię ruch, jeżeli on zrobi to teraz, to znaczy, że ten drill jest bez sensu. Czyli jeżeli ja sobie stoję, a ty robisz teraz bum, no to już jest dupa blada, ok? Więc on w tym drillu ma reagować elektrycznie na mój ruch. Jego palec może być tu, może dać mi troszeczkę, chociaż szansy to pół milimetra. I teraz mamy rzecz następującą. Najważniejsza jest pierwsza faza ruchu, ok? To, że ten ruch nie daje mi super pewności, to jest oczywiste, ale daje mi szansę do tego, żebym ja mógł dołożyć drugą rękę i zbliżyć się do niego, ok? Więc jeżeli spróbujesz zrobić od razu super ekstra kontrolę, pójdą dwie ręce naraz, nie będzie takiego, nie będzie takiego efektu. Ta ręka, ta pierwsza faza jest najważniejsza, bo za nią idzie druga faza, ale pierwsza faza bez drugiej jest bez sensu. I później pamiętam o tym, że po tym ruchu biorę pod uwagę to, że on idzie z bronią do siebie, więc ja też idę do niego i muszę się zamurować, zabetonować. Mogę użyć nogi, mogę, e, mogę skręcić i wyciągnąć to, natomiast pamiętajmy o jednej rzeczy. Jeżeli trzymam broń, ok, jestem tutaj, jeszcze nie mam, e, jeszcze nie udało mi się wykręcić. Kopię, jestem zawsze na jednej nodze. Nie do końca jest to bezpieczne, jeżeli masz dobrą bazę i masz super przetrenowane, to możesz próbować. Ja wiem o tym, że tu będę się betonował przez swoje nadgarstki i teraz jeszcze raz. dziewięćdziesiąt stopni. Teraz, w zależności, jeżeli zobaczcie, jeżeli ja pójdę tylko do siebie, prostuj rękę za mną, zobaczcie, ja nie wyrwę mu tej broni, bo on po prostu pójdzie za mną, więc ja muszę zrobić krok w tył, wyciągnąć. I teraz zobaczcie, jestem w tej pozycji. W stresie on może chcieć się zbliżyć do ciebie, więc z tej pozycji najpierw będę wykonywał atak, bam! I dopiero teraz robię te wszystkie czynności, które powinienem e, zrobić, ok? Ale zawsze bazujemy na tym, że on będzie się bronił. Czy w przypadku, kiedy się bronisz przed, e, przed szantażem bronią, możesz zginąć? No jasne, że tak. Tylko jeżeli on by chciał cię zabić, to zrobiłby to bez, bez uprzedzania. Więc przetestujmy to. Jeszcze raz proszę o sprawdzenie broni. I teraz będzie chodziło o pierwszą fazę, czyli celujemy w głowę. Proszę cię tylko o palec, palec, palec troszeczkę.
Okej. Napniemy iglicę.
Ok, dobra, tak, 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 tak sobie zrobimy. I teraz tak, moje ręce, jeżeli są, e, są nisko, mają do pokonania długą drogę. To jest to samo, co mówimy e, w sytuacjach samoobrony. Poproszę na chwilkę Adama, że kiedy dochodzi do jakiejkolwiek zaczepki, tam pchnij mnie i tak dalej, ok, moje ręce nie powinny być tutaj. Moje ręce zawsze powinny być w tej pozycji. I to samo jest w sytuacji, kiedy jesteś e, szantażowany bronią.
Twoje ręce zawsze powinny być jak najbliżej sprzętu, który chcesz mu zabrać, bo ty chcesz mu zabrać coś, co ma cię pozbawić życia. Więc dosyć e, istotne jest to, żebyś natychmiast zrobił to. On chce od ciebie pieniędzy lub czegoś i tak dalej. Pamiętajcie, że szantaże dzielimy na statyczne i dynamiczne. Statyczny szantaż, powiedzmy, że jest troszeczkę prostszy. Natomiast jeżeli on zaczyna majstrować tą bronią, ok, łapać cię jeszcze, gdzieś tu robić tego typu historie, my mówimy o najprostszej opcji, A B C. A w kolejnych odcinkach zrobimy sobie inne historie, łącznie z laniem w mordę. Więc przetestujmy to. Ok, mamy, y, mamy broń i teraz moja, moja praca to jest próba skontrolowania broni, zejścia i chcę, żebyś, jeżeli będziesz, e, będziesz czuł, że ja się ruszam, postaraj się oddać strzał, ok? Jesteś już tutaj, ok, mamy. Aha, i mamy super sytuację, ponieważ broń jest centralnie na środku, więc moja lewa ręka będzie pracowała pierwsza, ponieważ on sobie zasłania procent widoczności swoją ręką. Czyli jeżeli jestem w tej pozycji, wolę zrobić nie to, co bardziej widać, tutaj ze cztery do pięciu procent mniej widzi. Ręka też nie idzie tak, ręka idzie z punktu A do punktu B, ale w ten sposób, czterdzieści pięć stopni. Dobra, gotowość bojowa. Jesteśmy w tej pozycji. Dobra, przeładowujemy. Dobra. Ok, stop. I teraz zobaczcie, mamy, mamy sytuację, to się nazywa oh shit situation. Dlaczego się nie zatrzymałem? No ponieważ generalnie to jest moje życie. Co zrobiłem? Nie trafiłem, zrobiłem ruch, on gdzieś, on gdzieś cofnął, broń się znalazła tutaj, ale nie mogę już tego łapać. Idę za nim, próbuję w jakikolwiek sposób skontrolować jego rękę, mając na uwadze to, że może być zawsze do dupy. Za każdym razem, kiedy on, kiedy ja próbuję cokolwiek zrobić, pamiętajcie o najprostszej obronie. Teraz w momencie, kiedy ja będę to robił, po prostu cofnij broń i się cofnij. Koniec. Cofnij się, bum, zobaczcie.
Okej.
To jest podstawowa obrona przed moją obroną. Ale biorąc pod uwagę to, że on się nie spodziewa tego, co ja robię, ja mam jakąś minimalną szansę. Więc jeszcze raz, albo coś robisz, albo czegoś nie robisz. Ja staram się natychmiast po tym ruchu dołożyć drugą rękę. Są teraz takie szczegóły jak zejście z linii, kontrola nadgarstka, ponieważ ja nie chcę być tutaj. To jest najgorsze, co mogę zrobić, że podczas tego szantażu buch, robię coś takiego. Strzelam sobie w udo, koniec tematu. Więc ja robię to od siebie, przekierowuję broń w tamtą stronę, to jest ten ruch i natychmiast dokładam drugą rękę. Ok? dziewięćdziesiąt stopni, krok w tył, żeby on nie mógł wyprostować, jeżeli idzie na ciebie, bam! To jest to, hop. I teraz dalej prowadzę sobie ogień. W następnym odcinku pokażemy Wam historie związane Tego typu szantażem, okej, tego typu szantażem, stój, kurwa, zajebie cię! I tego typu historie. Prucie mordy jest bardzo istotne, e, praca pod presją jest też bardzo istotna, natomiast dzisiaj totalne A B C. A teraz sprawdzimy, co będzie, jak Paweł odda strzał, ja złapię za zamek, buch, padnie strzał, czy moja ręka w jakiś magiczny sposób się spali, czy upadnę i zem-, zemdleję i będę totalnie zestresowany. Więc spróbujmy to zrobić.
Ok, przeprowadzimy sobie teraz eksperyment, jak to wygląda w praktyce. W magazynku mam dwie sztuki amunicji. Komora jest pusta. Sprawdzam broń. Broń jest bezpieczna, tak jak wspomniałem. Dwie sztuki. Podłączam magazynek, przeładowuję broń, wprowadzam nabój do komory nabojowej. I teraz zaczynamy nasz test, nasze sprawdzenie. Oddam strzał i zobaczymy, co zdarzy się po oddaniu strzału w momencie, gdy zamek jest zablokowany.
Tak, i pamiętajcie, kontrola ręki jest niezwykle istotna, natomiast pierwsza faza ruchu jest najważniejsza. To ona sprawi, że możesz coś robić dalej. Jeżeli twoja pierwsza faza jest do dupy, to po prostu zginiesz i masz kulkę w głowie. Więc ja łapię za zamek. Kontrola, jestem całkowicie z boku, ok, jeszcze sobie lekko tam skręcę. Jestem w gotowości i zobaczymy, co będzie.
I pada strzał. Co się wydarzyło w tej chwili? Możesz puścić. Zamek został zablokowany przez mojego, nazwijmy to, oponenta, tak? Odpinam magazynek. Drugi nabój nie został wprowadzony do komory nabojowej. W komorze nabojowej została łuska, która została właśnie wyrzucona. Nie ma fizycznej możliwości, aby padł kolejny, kolejny, kolejny strzał w momencie, gdy lub zamek jest trzymany e, przez drugą osobę.
Teraz przypominam, że nie każda kontrola broni równa się kontrola zamka. Więc to jest jedna z opcji złapania. Natomiast mamy różne rodzaje kontroli i różny rodzaj pracy na jego komputerze, także to jest jedna z opcji. Pamiętajcie, ok? Robimy teraz kolejny test, bo może nam się udało poprzednim razem. Padnie strzał, a Paweł powie, co dalej robić z bronią, żeby prowadzić dalej ogień, tak?
Czyli po raz kolejny wprowadzamy magazynek z zawartością dwóch nabojów. Przeładowuję, wprowadzam nabój do komory nabojowej, przekładam swój palec na język spustowy, oddaję strzał. Eee, w, w dalszej kolejności próbuję oddać kolejny, drugi strzał w momencie, gdy zamek został zatrzymany przez mojego oponenta. Strzał nie pada. Co zrobić w dalszej kolejności, jeżeli uda się odebrać broń naszemu napastnikowi? Dobijamy mocno dłonią w magazynek, przeładowujemy, wyrzuca, broń wyrzuca łuskę i oddaje Kolejny strzał, kolejny, broń jest w dalszym ciągu sprawna. Aktualnie tutaj w tym momencie mamy koniec amunicji, wystrzeliliśmy nasze dwie sztuki skutecznie, tak więc po odebraniu broni w sposób skuteczny można przywrócić możliwość oddawania kolejnych strzałów.
No i teraz co, Paweł? Widzisz sens y, działania, jeżeli chodzi o walkę wręcz, y, jeżeli umiesz strzelać, masz, masz swoją broń, walka wręcz chyba się przydaje trochę, nie?
Jak najbardziej się przydaje, też jestem zwolennikiem opcji, że lepiej coś zrobić niż czegoś nie zrobić. Chcę jeszcze zwrócić uwagę, że możesz pokazać dłoń, że jest z tobą wszystko w porządku.
Czasami gdzieś jakieś, wiecie, jakieś drobne zacięcie przez pracę zamka, ale to jest wszystko jest naprawdę tutaj ok. Wyjątek stanowi rewolwer, który bardzo ciężko skontrolować. Gdzieś tam można sprawić, że, że, że te mechanizmy trochę inaczej działają, ale przy rewolwerze jest troszeczkę inaczej. Natomiast tego typu historie, jak widzicie, jest to skuteczne. Natomiast złapać broń, ok, tylko leszcz albo jakiś desperat, albo jakaś sytuacja gangsterska, jakaś dziwna, nikt nie będzie trzymał broni w bliskiej odległości, tak? Pamiętajcie.
Ja tylko dodam jeszcze od siebie, że jeżeli będziemy mieli styczność z osobą, która biegle posługuje się bronią, jeszcze raz sprawdźmy ją. Na pewno taka osoba, która zna się na broni, nie będzie robiła czegoś takiego, a wręcz będzie robiła coś takiego. Broń musi być blisko ciała, muszę mieć kontrolą, kontrolę nad bronią, nie mogę pozwolić dać sobie jej odebrać.
Dokładnie tak. Ale pamiętajcie, że jeżeli już macie walczyć o życie, czy będzie to ta sytuacja, czy to, co pokazał Paweł, czyli lewa ręka jest, nie, lewa ręka jest tutaj, prawa tutaj, a on pracuje w taki sposób, to znowu albo możesz coś zrobić, albo czegoś nie robić, więc istnieje tutaj bardzo małe prawdopodobieństwo, ale istnieje, żeby też z tej pozycji próbować coś robić, natychmiast dołożyć długą rękę. Natomiast to są, słuchajcie, już wiecie, yy, sztuczki, yy, yy, które trzeba ćwiczyć tak samo jak trenujesz boks, tak samo jak trenujesz nóż, tak samo jak strzelasz, to trzeba powtarzać miliardy razy, żeby zwiększyć procent swojej szansy, a nie powiedzieć, ja się obronię, gówno się obronisz, ok? Zwiększasz tylko delikatnie szansę. W samoobronie przetrwanie, a nie wygranie. Tutaj nie ma żadnych wygranych, ponieważ no nie ma, tu się wygrywasz życie, więc przetrwasz, wygrasz. To samo co z kobietą. Kobieta, która jest gwałcona w krzakach, uda jej się wyjść z tych krzaków z pękniętym nosem, w pół naga, z, z rozerwanym po prostu uchem, bo wzięła po prostu kamor i walnęła e, agresora, który być może e, zginął. To jest sukces, że ona wyszła e, w pół naga, rozwalona, zakrwawiona, ale wyszła z tych krzaków. Okay? Pamiętajmy, przeżycie, a wygranie. Tu nie chodzi o żadne wygranie. Paweł, bardzo serdecznie dziękuję za pomoc, za Twój profesjonalizm.
Dziękuję.
Widzimy się w kolejnych odcinkach. No i co, trzymajcie się. A jeżeli wasz, jeżeli nasz odcinek Wam się podobał, zostawcie nam subskrypcję, dajcie znaka, jakie elementy byście chcieli zobaczyć, jakich gości, na przykład w, w temacie strzelania, chcielibyście zobaczyć, e, kogo byście chcieli zobaczyć, kto mnie na przykład uczy, jeżeli chodzi o te tematy. Dobra? Pozdrawiam Was serdecznie i trzymajcie się. Na razie.